Województwo śląskie to region numer dwa, jak chodzi o liczbę osób bezdomnych w Polsce. Dostrzegliśmy wśród naszych bezdomnych to, że wielu z nich nie zna swoich praw. Chcieliśmy podjąć działanie, które będzie miało na celu uświadomienie, że osoby bezdomne to są obywatele tacy sami jak my i chcemy im zwrócić uwagę na to, że tak samo jak normalni obywatele mają te same prawa wyborcze, wypowiedzi, żądania respektowania swoich praw przez innych obywateli.
Popatrzcie, jeżeli wy coś fajnego robicie dla społeczeństwa, no to kurczę, jest taki ośrodek i tu są fajni ludzie i mogą coś dobrego zrobić. Osoby poza marginesem społeczeństwa przestają być świadome tego, co im się należy. Nawet prawo do opieki zdrowotnej dla niektórych wydaje się bardzo odległe.
Podopieczni przychodzą na konsultacje, próbujemy wtedy rozwiązać problem i kontaktujemy się z właściwą organizacją. Rzecznik Praw Osób Bezdomnych pomaga w bardzo wielu sprawach. Zaczyna się to od chociażby takich spraw rodzinnych, tutaj jakieś kontakty z dziećmi, alimentacyjnych, zadłużenia. Kontaktuje się też w sprawach karnych z sądem, kuratorem. Często są to bardzo drobne sprawy, gdzie można pomóc i wtedy zorganizować im prace społeczne, dzięki czemu zaczynają jakoś lepiej funkcjonować.
Was poznają jako ludzi, a nie jak jakieś anonimowe postacie.
Trochę wiary w siebie i będzie dobrze.
A jak ktoś jej nie ma?
To ją zbudujemy. Potrafią bardzo wiele. Dlatego też staramy się ich aktywizować. Organizujemy różnego rodzaju kursy, szkolenia, projekty, dzięki czemu oni podnoszą swoje kwalifikacje, podnosi się ich też taka samoocena przede wszystkim.
Projekt przeciw dyskryminacji osób bezdomnych realizujemy jako Fundacja Zacisze Grażyny dla podopiecznych schroniska dla osób bezdomnych w Niewieszy. Chcemy pokazać, że osoba bezdomna to jest człowiek wartościowy, który mimo trudnego zakrętu życiowego może pełnić rolę godnego obywatela, tylko trzeba troszeczkę w tym wszystkim pomóc.
Spałem na ulicy, a teraz mam dach nad głową.
Mam nadzieję na osiągnięcie w niedługim czasie stabilizacji.
Zostałem skierowany na prawo jazdy. Nie będę musiał żyć na skraju.
Projekt daje mi szansę na udział w stażu, zdobycie nowych umiejętności i podjęcie zatrudnienia.
Mam nadzieję, że zamieszkam w swoim domu.
Uczę się żyć na nowo i godnie żyć.
Wkrótce się usamodzielnię i udowodnię innym, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Tutaj znaleźliśmy miłość.
Po dziesięciu latach otrzymałem mieszkanie, no i tak sobie żyję. Teraz wiem, jakie mam prawa.
Jest to po prostu super doświadczenie, kiedy widzimy, jak osoba otrzymuje pracę, otrzymuje mieszkanie i zaczyna żyć, po prostu żyć.
Dzisiaj funkcjonuję normalnie, pracuję, mam rodzinę, ale ja nie wiem do końca, co się może zdarzyć w moim życiu. Patrząc na losy tych osób, często to były osoby pracujące, często dobrze zarabiające. Coś się zdarzyło. Po prostu to są ludzie. Ludzie w trudnej sytuacji. Nie dyskryminujmy, szanujmy. Każdy ma swoją godność i jest człowiekiem.
Nigdy nie znamy historii osoby, którą widzimy na ulicy. Szanujmy osoby takimi, jakimi są.